Cześć! Zauważyłem, że coś dziwnego dzieje się z moimi borówkami. Zapewne duży wpływ na to miała pogoda, która przez maj, no lekko mówiąc, nie rozpieszczała nas. Na wygląd tej borówki na pewno miała wpływ temperatura. Podejrzewam, że zmarzła. Są to świeże krzaki, przynajmniej większość z nich, wkopane w zeszłym roku, ale jeszcze teraz w kwietniu musiałem je przesadzić. Zresztą, tak jak widzieliście na poprzednich filmikach, a jak nie, no to gdzieś tam u góry jak standardowo wyświetli się link. Przypomniałem sobie, że w kwietniu, kiedy je przekopaliśmy w nowe miejsce, przy równaniu tutaj ziemi, krzaki nie były niczym zasilane ani wzmacniane. No teraz już jest maj, końcówka maja, zimny maj. No nie jest jeszcze za późno, więc wzmocnimy, troszeczkę zakwasimy ziemię odpowiednim do tego nawozem. Wzmocnimy borówki preparatem tej oto firmy. Nie jest to oczywiście żadna reklama. Po prostu poszukałem w internecie na innych filmikach z innych kanałów, no i zazwyczaj jest polecany preparat do zakwaszania i nawożenia. Drugi, jaki kupiłem, jest też ten Substral. Magiczna siła, tak to się zwie. Ale on jest bardziej do podlewania, gdzieś tam do wzmacniania, ale to na pewno nie będę stosował tego jednocześnie, jedno z drugim, może by nie przedobrzyć. To gdzieś tam po jakimś 2-3 tygodniach wzmocnię tym drugim nawozem interwencyjnym, jak to jest nazwane, żeby tylko wzmacniać, gdzieś tam 2 razy w miesiącu podlać, no ale o tym kiedy indziej. Dzisiaj skupimy się na nawozie i zakwaszaczu, tak to można nazwać. No dobra, przygotujmy, poczytajmy, o co w ogóle w tym chodzi, posypiemy i mam nadzieję, że chociaż trochę pomoże. Dawka na 1 metr kwadratowy to dla mnie jest chyba teraz najbardziej istotne. Pierwszy rok uprawy, w każdym roku, w każdym następnym roku uprawy. I tutaj się właśnie zastanawiam, bo część jest pierwszy rok, druga część jest następny rok. Ale tak naprawdę to one chyba... Nie, rok temu one były nawożone. Przynajmniej te 4 pierwsze krzaczki one były nawożone u mnie. No tutaj, zastosujemy pierwszy rok uprawy. Większość z nich jest świeża, tym bardziej świeżo po przekopaniu, więc damy 20 gram na metr kwadratowy z torebki nawożenia i 20 gram z torebki zakwaszania. Torebki są w takiej oto formie. To jest 500 gram do zakwaszania. Są ładnie, ładnie podpisane, więc na pewno się nie pomylicie. No jest też Jest też torebka do nawożenia, również podpisana. Według producenta nawóz do borówek Substral jest tak skoncentrowany, aby zabezpieczyć potrzeby pokarmowe roślin, no zapewnić obfite ich owocowanie, no i bujne kwitnienie. 20 gram tego i 20 gram na 1 metr kwadratowy. Ja mam 12 krzaczków, więc 12 metrów kwadratowych, czyli 240 gram. No to damy tak po połowie. Po połowie z jednego, po połowie z drugiego i rozsypiemy. Po rozsypaniu należy obficie podlać, tym bardziej, że jeszcze dzisiaj w nocy ma padać, więc na pewno też pomoże. Myślałem, żeby wsypać się razem i po prostu rozsypać wokół krzaczków. Natomiast one są różne, ziarna mają różne gramaturę, więc najpierw sypiemy jedną, najpierw sypiemy z jednego opakowania, rozsypiemy wokół krzaczków, później drugie opakowanie i również rozsypiemy wokół borówek. Połowa opakowania i idziemy rozsypać. Robię to pierwszy raz, więc tak naprawdę nie mam pojęcia, jak to zrobić. Zapomniałem, że my mamy 11 krzaczków, a nie 12, bo jedno nam całkiem padło, więc tego nie ma sensu już cokolwiek z tym robić. Nie no. Mamy 11 krzaczków, więc nie wysypiemy tego całego. No ale dobra. Powiedzmy, że tak rozsypiemy w granicach 1 metra i to sobie z pewnością wchłonie. Wiecie, to nie jest aptekarska precyzja, no ale na pewno pomożemy. No, żeby było mieć jakiekolwiek miarki. Nie mamy jeszcze wody.
No i dobra, część jeszcze nam została, więc odsypiemy ją do kolejnej folii. Podobnie zrobimy z tą częścią do zakwaszania. Też rozsypiemy. Nawet może troszeczkę mniej niż połowa. Wiecie, to jest tylko działka ROD. Tu nie ma aptekarskiej dokładności. Nie ma żadnej miarki. Robię to pierwszy raz, więc bądźcie wyrozumiali. Mamy teraz środek do zakwaszania. Mamy teraz środek do zakwaszania. Co prawda jest tutaj ziemia. Przynajmniej w małej ilości ziemia jest dosypana do borówek, czyli ona jest o tym pH kwaśnym. Natomiast, tak jak mówiłem, ona była przesadzana, przekopywana, więc zakwasimy i do jesieni tak zostawimy. Mam nadzieję, że nie padną. Troszeczkę dałem mniej, tutaj troszeczkę dałem mniej tego środka do zakwaszania. Tutaj nie rozsypałem bardziej szerzej, tak jak nie rozsypywałem jakoś bardzo szeroko, tak jak nawóz. Tutaj bliżej krzaku, więc dałem mniej, żeby nie było jakiegoś takiego mocniejszego natężenia. No tak na chłopski rozum biorąc. Chyba się nic nie stanie, co? No to dzisiaj taki króciutki filmik. Zapraszam Was na mojego Facebooka w Ogrodzie na RODzie. No i powstał już, chyba jak to oglądacie, to już powstał również Instagram. Tam więcej takich króciutkich shortów z tego, co tutaj się dzieje, abyście byli na bieżąco. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!